Czy kwitną już kasztanowce? Jeżeli tak, może to oznaczać, że nadszedł czas matur. Ach, te matury. Nie będę już nagrywać odcinków, jak przygotować się do matury, bo powiedzmy sobie wprost, na to już za późno. Chociaż myślę o tym, żeby nagrać mały odcinek, jak na ostatnią chwilę przygotować się do matury ustnej z języków obcych, bo na tym się znam. Ale jeśli nie o przygotowaniach do matur, no to o czym dzisiejszy odcinek? A o tym, czy matury są ważne. Czym w ogóle jest egzamin maturalny? Dawniej nazywano go egzaminem dojrzałości. Zdają go absolwenci, a nie uczniowie liceum. Jeżeli chcecie uzyskać wiarygodne informacje, to proponuję poczytać sobie informatory CKE, dlatego że wiadomości na Wikipedii są nieaktualne i w większości dotyczą poprzedniej formuły egzaminu. A w tym roku mamy nową formułę, do której po raz pierwszy podejdą absolwenci liceum. Nie, absolwenci nie podejdą do formuły, podejdą do egzaminów. No, wiadomo, o co chodzi. Nowa matura. Czy matury są ważne? Można na to spojrzeć z kilku stron. To nie jest pytanie, czy matury są dobre. Na pewno można zadawać sobie pytanie, czy w ten sposób, w jaki są przeprowadzane i w jaki sposób są oceniane, czy ten sposób da nam informacje o jakości wiedzy absolwenta. To można tutaj dyskutować. Popatrzmy jednak na to, że pod kątem rekrutacji na uczelnie wyższe, rekrutacji na studia, jeden zewnętrzny egzamin, możliwie obiektywny, wydaje się nie najgorszym pomysłem. No bo tak, wszyscy piszą to samo. Można więc ich ocenić na podstawie tych samych kryteriów. Dostaną się na te kierunki studiów, które wybrali, a przy tym nie muszą stawiać się na egzaminy wstępne, czyli w zasadzie taki absolwent może złożyć bardzo dużo deklaracji do bardzo wielu różnych uczelni, na wiele kierunków i potem wybrać ten kierunek, który najbardziej mu się podoba. Więc pod tym kątem ja wiem, że można tu mieć różne zarzuty. Można się zastanawiać, czy to jest właściwa forma. Dla mnie nie wymyśliłabym lepszej, bo mam wiele zastrzeżeń do egzaminów wstępnych, oprócz oczywiście takich kierunków i takich uczelni, na których te egzaminy są niezbędne. Uczelnie artystyczne na przykład. Trudno przyjąć osobę, co do której nie wiemy, czy spełnia wymagania naszej uczelni. Ale w przypadku większości kierunków takie obiektywne sprawdzenie poziomu języka obcego, wybranego przedmiotu, to daje jakieś wyobrażenie o naszym kandydacie. Tak więc tak, z punktu widzenia rekrutacji na studia to jest bardzo ważny egzamin, do którego warto się przyłożyć i no, tutaj ja nie mam wątpliwości. Mam pewne wątpliwości, jeśli chodzi o ten aspekt. To jest jeden raz, jeden dzień w całym życiu, kiedy idziesz na maturę z matematyki i to, jak napiszesz, decyduje o całej twojej przyszłości. Niby tak, może nie, dlatego że, tak jak wspomniałam, ten sam egzamin będzie pisać cała Polska, więc jeżeli będzie piekielnie trudny, to będzie piekielnie trudny dla wszystkich. Wtedy ewentualnie skorzystają abiturienci z poprzednich lat, którzy być może mieli łatwiejszy egzamin, niekoniecznie. Poza tym, nawet jeżeli w ten dzień nam nie pójdzie, maturę można poprawiać. Jeżeli chcemy po prostu poprawić wynik, no to można spróbować za rok. Jeżeli w ogóle nie pójdzie, tak do zera, no to są oczywiście poprawki matur. Ten, kto nie zda, może spróbować <laughs> jeszcze raz na jesieni i wtedy zdać i będzie miał tę maturę. Poza tym, tak jeżeli spojrzymy na to z punktu widzenia całego życia i życia dorosłych ludzi, bardzo często jest tak, że jeden dzień, jedno podejście decyduje o tym, co będzie działo się dalej w naszym życiu. Ja z takich egzaminów zewnętrznych zdawałam egzamin na tłumaczkę przysięgłą i tam też trzeba być w najwyższej formie w dany dzień, trzeba wykrzesać z siebie wszystkie swoje możliwości i promieniować wszystkimi wiadomościami, które się posiada. Okej, na tamtym egzaminie można mieć słownik, na egzaminie maturalnym nie można. Ale zasadniczo chodzi o to, że zdarzają się takie sytuacje w życiu, kiedy jednorazowy występ decyduje o naszej przyszłości. I tak, do egzaminu na przysięgłego też można podejść wielokrotnie, można zdać go w późniejszym terminie, no po prostu przez jakiś czas nie ma się tego zdanego egzaminu i dokładnie tak samo jest z maturą. Przez jakiś czas, jeżeli człowiek nie zda, to nie ma zdanego egzaminu, a potem może go zdać. To samo dotyczy wielu innych egzaminów. Egzaminy dla lekarzy, specjalistów. Tego egzaminu też można nie zdać. Egzaminu specjalizacyjnego zdaje się, można zdać go w kolejnym podejściu. Dotyczy to bardzo wielu zawodów, więc matura jest tutaj takim pierwszym egzaminem, który w zasadzie pokazuje nam, jak działa system. Czyli jest egzamin, podchodzimy do niego, zdajemy albo nie. I z tego punktu widzenia matura jest bardzo ważna, bo Pozwala nam zacząć ten cały tryb bycia cały czas egzaminowanym. Dobrze, to jest przesada. Nie cały czas. Każdy z nas zdaje w życiu kilka takich egzaminów. Młodzi ludzie często wcześniej już podchodzą do egzaminu na prawo jazdy, który także sprawdza ich umiejętności, ale egzamin na prawo jazdy chyba nie pełni aż takiej funkcji, powiedzmy, rytuału przejścia. A matura tak. Matura to jest taki moment, w którym odbierasz swoją nagrodę za 12 lat edukacji bez zerówki, 13 lat z zerówką, w wybranych przez siebie przedmiotach pokazujesz całą swoją, już chciałam powiedzieć takie nie do końca ładne słowo, ale pokazujesz, jaki jesteś super, jak wiele umiesz, jakim jesteś kompetentnym człowiekiem i w związku z tym zasługujesz na to, żeby otrzymać świadectwo dojrzałości i służyć społeczeństwu, które to społeczeństwo może mieć też taką pewność, że osoba, która wchodzi właśnie na rynek pracy, ma podstawową znajomość matematyki, języka polskiego i jednego języka obcego oraz przynajmniej zna jeszcze jakąś tam dziedzinę wiedzy na takim poziomie, żeby być, może ujmę to inaczej, jakiegoś innego przedmiotu nauczyła się na tyle, żeby być w stanie zdać egzamin maturalny. No, nie są bardzo wysokie procenty, no ale znaczy, że ta osoba generalnie potrafi się uczyć. Wiele osób nie myśli o tym, że po maturze można i iść do pracy, a niektórzy nawet powinni iść do pracy, jeżeli chcą zarabiać pieniądze i tak dalej. <laughs> Moja opinia na temat studiów wyższych jest chyba taka jak w większości społeczeństwa, to znaczy ten, kto chce się dalej uczyć i zgłębiać jakąś dziedzinę wiedzy. Oczywiście fajnie, zapraszamy, ale dla większości osób studia to nie jest taki idealny wybór, bo można w tym czasie robić inne pożyteczne rzeczy. O studiach jeszcze będę mówić. Czy warto iść na studia? Wiecie, mówię z perspektywy osoby, która studiowała dość długo i różne rzeczy, więc dla mnie to tak, warto iść na studia. Ale czy to, co ja robię, jest wyznacznikiem tego, co wszyscy powinni robić?
Nie wiem, chyba nie. Wróćmy do matury. Nie wchodźmy na tego konia, na którym mogę galopować godzinami, czyli studia i młodzi ludzie. Wróćmy do tego, czy matura jest ważna. No, w sumie tutaj mam jeden taki aspekt, co do którego jestem trochę zawstydzona, kiedy o tym mówię, bo matura jest w pewien sposób pomocna dla nauczycieli w szkołach średnich. W jakim sensie? W takim, że stanowi idealny, doskonały straszak. Jak temat jest nudny i tak się ciągnie, taki jest gumiasty, to wtedy można powiedzieć, słuchajcie, tu się trzeba skupić, bo to może być na maturze. <laughs> Albo jeżeli uczniowie mają opór przed jakimś zadaniem, no to często bardzo słusznie. Można powiedzieć, no tak, ale to trzeba przećwiczyć, bo będzie matura i na tej maturze trzeba będzie tę umiejętność pokazać. Niestety, tutaj jest ten moment, w którym składam samokrytykę. Zauważyłam, że ja myślę już tak perspektywicznie, że nawet uczniów pierwszej klasy, którzy robią pierwsze wprawki ustne, pierwsze prezentacje, ćwiczenia ustne, już w jakiś sposób tak trochę niby to ostrzegam przed maturą. Tak mówię, no tak, słuchajcie, teraz wiem, że może to nie być dla was takie łatwe, ale pamiętajcie, że za 3 lata będziecie musieli przed komisją złożoną z osób, które niekoniecznie znacie, wygłosić bla, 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 bla i tak dalej, i tak dalej. Ale łapię się na tym i staram się ograniczać i nawet czasami myślę, że niedługo dojdę do tego, że będę przepraszać uczniów albo śmiać się z tego razem z nimi. Pytanie, czy w drugą stronę, czy wtedy nie będą podchodzić niepoważnie do matury, która jest ważnym egzaminem itp. itd. Można przesłuchać początek tego podcastu, żeby sobie przypomnieć wszystkie argumenty, dla których matura jednak jest ważna. Czy matura jest idealna? Nie, absolutnie nie jest idealna. Ja na razie jestem za cienki bolek, żeby wymyślić coś lepszego, więc jeżeli macie lepsze pomysły, no to dajcie znać, napiszcie do ministerstwa, może podpowiedzcie coś Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. To wiecie, nigdy nie zaszkodzi, mądrzy ludzie są nam potrzebni. Myślę, że każdy jest w stanie sam wyciągnąć wnioski. Nie wiem, czy odcinek o tym, czy należy się spinać przed maturą, jest Wam potrzebny. Jeżeli tak, to może się taki pojawić. A tymczasem żegnam się z Wami. Dzięki za to, że mnie słuchaliście. Dzisiejsze zadanie dla chętnych to, jeżeli już zdaliście maturę, napiszcie, co sądzicie o niej. Czy była łatwa, czy była trudna, czy warto było się denerwować. I jeśli warto było, to dlaczego? Dzięki, cześć!